Jestem Wanda, oczywiście I love it zwierzęta. Usunął nam się filmik, gdzie nagrywaliśmy chowanego.
Bardzo smutne. Tak, jesteśmy bardzo zawiedzone.
Bardzo się staraliśmy, a to, to i no, poszło tam gdzieś, to tam. Gdzieś, no. Y, ogólnie y, szybko wam się teraz przedstawiam, bo ja już niestety muszę iść, ale jutro będę oczywiście. Jeżeli się nie rozchoruję od tego, że chodzę w samej bluzie.
Mam nadzieję, że dłużej.
No i pozdrawiam was i pa!
Hej, jestem Michasia, oczywiście. Mam dwanaście lat, kocham psy, strasznie szkicować. Um, przed chwilą się przedstawiła Wanda, która jest moją B F F oczywiście.
To jest Rosalia.
Okej.
Ogólnie dzisiaj to będę ja szukać.
Nie, ty przecież Zosia miała szukać.
Ja będę szukać, bo dziewczyny chcą się pobawić, dobra.
Spoko.
Więc my się teraz za chwilę widzimy, bye bye.
A to my się rozstajemy, ty idziesz tam w kąt szukać. Ja poczekam, aż ona tam pójdzie, bo ona musi coś oszukiwać. Ona się tam dla was klipuje. Ha, ha, ha. No Misia, idź tam, gdzie są te konwalie. Wejdź tam do środka krzaka. Wejdź do środka krzaka. Dobra, i za minutę szukaj. Dobra. My idziemy. To znaczy biegniemy. <laughs> Ha, ha, ha. Uaa! Ja idę tu. O! Idę tu. Tu gdzie są kwiaty. Tu jest pełno luka, więc obawiam się, że możemy je bardzo szybko znaleźć. Ale weszłam tu głębiej i pomimo tego, że to jest kolejna luka. <laughs> Dziewczyny się tam bawią, Zosia znalazła koleżankę. <laughs> No dobra, ja patrzę, czy ona idzie, czy ona nie idzie. Kurde, kurde. Szukaj! Nie wiem, czy mnie w ogóle usłyszała. Ładne są te konwalie, bardzo ładnie pachną w ogóle. Nie, no nie. Nie wącham ich. No czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Ej, dobra, ona już szuka. Ja ją widzę, jak ona szuka. Patrzcie, patrzcie. <laughs> Się trochę boję. Jakby wszystkiego. Czekaj. Wiecie, stres mega. <laughs> Prawie się wywaliłam w gówno jakieś. Boże, fuj, tu jest mega duży gówno. Ej, dobra, idzie misia, idzie misia, kurde, nie wiem, co zrobić mam. Fuj, chyba wtepłam w jakieś gówno. No.
Nie, nie. O nie. O nie, no wiedziałam! Ja byłam za tymi krzakami, ale ciebie śledziłam, gdzie ty jesteś.
Eee.
Pa, Wandzior!
Ogólnie Wandzik idzie.
Pa, Wandzior!
Pa, miłego dnia.
Pożegnaj się z widzami szybko! Pa, pa, widzowie! Pa, pa! Pa, pa.
Pa. Widzimy się jutro.
Ha, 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 miłość! To się nazywa miłość.
Nie miałem. I ze mną mam.
Dobra, chodź.
Obraziła się na mnie.
Dobra, trudno, chodź.
No.
Teraz ja szukam tej panny, sranny, ha, ha, ha.
Oż ty.
Ej, dobra, ostatnia runda, bo mi tak zimno.
Dobra.
A!
<laughs> Dobra, może jutro nagramy.
To może tak, bo mi jest tak zimno, że już nie wytrzymuję.
No.
Mam całe czerwone ręce.
Ja też. Też.
To przestań mi pokazywać swoje paluchy.
He.
No. Nie, bo my już musimy iść. <laughs> Ja ją gonię. Aaa! Jakby nie ta kamera. Au! O fuj, misia, tu są gówna.
No weź sobie.
Nie.
Ja pierdzielę.
Jaki lewiatan. Z tej misi. Misia, wiesz, co powiedziałam do widzów?
No.
Że jesteś lewiatanem. Ej, dobra, widzowie, już kończę ten filmik. Bo mi tak zimno. To jest jakiś szok. Nowa bluza, nowe widy, nowy znak. Ej, dobra, kończymy ten filmik chyba.
No.
Mi już jest tak zimno, że... No ej, ja mam nadzieję, że ten projekt się nie usunie.
No to ty zapisz go.
Dobra, bye widzowie.
Bye.